Cześć, witam was wszystkich już w drugim odcinku z serii z tą oto kierownicą. Dzisiaj widzimy się w Dircie Rally 2, czy tam Dirt Rally 2.0, jak to woli. Powrót do menu głównego. Już nawet nie pamiętam, gdzie są guziki do powrotu do menu głównego, więc ten czas, o którym wspominałem w tamtym odcinku, jest cały czas aktualny. Co miałem taką długą przerwę od kierownicy tej oto pięknej frajerari. I piękne gazowciskacze. Piękne. Dobra. Dzisiaj zagramy sobie znowu próbę czasową, czy wyjść? Dobra, dzisiaj zagramy próbę czasową jedną jeszcze, ale zagramy też jeden wyścig niestandardowy. Dzisiaj sobie zagramy w Polszy i czymś ładniej, z mniejszą mocą na pewno. Jakiś taki Golfik, Peugeot. Tym rzynchem to nie chcę. Golf albo Peugeot. Golf albo Peugeot. Dobra, Peugeot. Mam nadzieję, że nie będzie nim miotać jak szatan. O kurde, tu jest 17 km. No to chyba jednak to będzie jeden przejazd. Chyba że nie dojadę do mety, no. Tak też może być. Z moimi umiejętnościami to jest trzecia jazda po przerwie. W jakiejkolwiek grze, nie że tylko w tej. O kurde. Dobra, opony. Miękkie oczywiście. Kurde, już tu się taka sauna zrobiła. O nie, z prawej strony kierownica.
5, 4, 3, 2, 1.
No nieważne. Kierownica, znaczy te słuchawki.
Start. Płasko, lewy 50, skręt, 6 prawy przez szczyt, nie tnij. 6 lewy 50. Płasko środkiem przez szczyt 80.
O Jezus, jak rzuca tym furgonem.
Środkiem przez hopę 50. 4 prawy, wąsko 80.
Środkiem przez hopę 50. 6 lewy przez hopę, długi zacisk przez szczyt hopa. 120. Prawą do 5 lewy długi, wąski przez wyboje. Do 6 prawy 80. Przez długi szczyt do 6 lewy zacisk przez skrzyżowanie 30. 4 prawy wąski przez szczyt. Nie tnij, 5 lewy, otwiera długi do 6 lewy 30. 4 prawy długi zacisk przez szczyt 50.
Ale biurko skrzypi.
Nie tnij, 4 lewy do 6 prawy. Do 6 lewy długi 30. 6 prawy przez szczyt otwiera bardzo, bardzo długi do powoli, 6 lewy długi przez wybój. Do 3 prawy przez szczyt wybój. Do 4 lewy długi do skręt 1 prawy otwiera długi asfalt. Nie tnij, przez belę prawą przez 30 skręt 1 prawy. Otwiera przez szczyt szuter 50. 5 lewy do płasko prawy przez szczyt. Otwiera długi zacisk przez hopę. Do 5 lewy przez szczyt, zacisk bardzo długi do 6 prawy 50. 4 prawy bardzo długi, otwiera płasko przez szczyt do 6 lewy. Do 6 prawy. Do ostrożnie 5 lewy przez hopę 50. 6 lewy bardzo długi zacisk przez hopę 50. 4 prawy długi. Do powoli 6 lewy przez szczyt 30 skręt 1 lewy nie tnij. 36 lewy 100.
O, widzę ducha mojego.
3 prawy długi zacisk drewno po zewnętrznej otwiera przez szczyt 50.
Czyli nie jest aż tak źle. Dzisiaj w miarę mi jakoś idzie w tym odcinku. Ale zaraz pewnie wygadam.
Ciasno, 6 lewy przez szczyt, bardzo, bardzo długi przez skrzyżowanie 30.
Dobra, skupiam się, bo już zacząłem gadać i nie idzie.
Środkiem przez hopę do 3 lewy, długi zacisk 80. Płasko, prawy przez szczyt, bardzo, bardzo długi 30. 3 prawy długi otwiera 80.
5 lewy przez szczyt, bardzo długi, ostrożnie, zacisk, 3 do 4 prawy, długi. Do 4 lewy, do 4 prawy, nie tnij, 120. Szczyt do 5 lewy zacisk, do 4 prawy długi, środkiem przez skrzyżowanie. 6 lewy, bardzo, bardzo długi, 170. Ostrożnie, 5 prawy długi, zacisk 4. Powoli 50, skręt ukryty, 1 prawy.
Ojeju, drzewo.
Otwiera bardzo długi przez szczyt, 160 przez wyboje. 4 lewy, bardzo, bardzo długi zacisk, skręt, 5 lewy, otwiera 80. 4 lewy, bela, nie tnij. 30, skręt ukryty, 2 lewy wokół beli, bruk. Do nie tnij, 3 prawy, 3 lewy i 1 prawy zacisk, bruk wokół beli. 30, 1 prawy, nie tnij, 2 lewy.
Przyznam, na tym torze jeździłem na samym początku mojej gry w Dirta. Kurde, ten przewód mi od słuchawek przeszkadza.
40, skręt, 2 lewy wokół beli, asfalt.
Normalnie gram na głośnikach.
Lewą przez 160. Skręt ukryty, nie tnij, 3 prawy długi zacisk, 2. 30, płasko, lewy długi, 30. 6 lewy długi, 50. Przez hopę 50, 6 lewy długi, 50. 6 prawy długi, otwiera przez hopę. Do długi szczyt i płasko 6 prawy, otwiera przez hopę. Do 6 lewy zacisk przez szczyt. Do 6 prawy przez szczyt. Do środkiem przez szczyt i płasko prawy 100. Lewą przez hopę 50. 6 prawy otwiera przez szczyt 50, 5 prawy.
Tak się skupiłem, że pot mi cieknie z czoła.
60. Lewą przez szczyt 30, 5 prawy długi. Otwiera przez szczyt do 6 lewy długi, ostrożnie, zacisk 3 przez szczyt. Zacisk do wybój hopa do 4 prawy 50. Środkiem przez szczyt hopa 80. 6 prawy przez szczyt wyboje. 6 lewy przez szczyt powoli 30. 4 prawy długi 120.
Płasko lewy przez szczyt, do płasko prawy przez szczyt, do 4 lewy. Otwiera przez szczyt, do 6 lewy długi zacisk przez szczyt, do 4 prawy długi. Do 6 lewy przez szczyt, hopa 100. Płasko lewy przez hopę, bardzo, bardzo długi, do środkiem przez 170. 6 prawy. 50, płasko szczyt i 6 lewy długi przez szczyt. Do 6 prawy, otwiera przez szczyt, do 6 lewy długi przez szczyt, 100. Skręt 4 prawy do 5 lewy, do 2 prawy, zacisk, asfalt.
No gdzie jest ten prawy? Noż kurde, to takie łagodne było.
Do 5 lewy, ostrożnie, 100, szykana, 1 prawy najazd. 1 lewy, 30. Skręt, 3 lewy, długi, otwiera, 6 bardzo długi, wybój.
Gruby się nie zmieścił.
Do 6 prawy zacisk, 5 shooter. 60, 4 lewy zacisk przez szczyt, przez skrzyżowanie 30. Szczyt i 5 prawy długi przez szczyt i 6 prawy. 6 lewy długi. Ostrożnie, 30, 6 prawy, zacisk przez hopę. 30, płasko prawy przez długi szczyt do 6 lewy długi przez szczyt. Do 6 prawy długi przez szczyt, zacisk 5 do szczyt i 4 lewy otwiera. Powoli, 80, skręt, 3 prawy przez szczyt, 80. 6 lewy otwiera, 80. 4 lewy zacisk 3. Do 6 prawy długi przez szczyt, ostrożnie, powoli, 50, szczyt do 2 lewy zacisk. Do 4 prawy długi przez szczyt 50. Środkiem przez hopę 120. Zakręt ukryty prawy, 3 ciasno. Szeroko na asfalt.
Lewy 6 przez szczyt, długa, szeroko 80. Prawy 5 przez zjazd i meta do lewy 6 do stop. Świetnie.
No. Ładnie było w miarę. Nie było źle. O, nawet mam lepszy rekord teraz. Więc naprawdę nie było źle. Nie jeździłem tym autem za dużo, bo... A nie, jeździłem. Nie, nie jeździłem. Znaczy nie wiem, no dobra, nieważne. Gulfa pobiłem. Gulfem dużo jeździłem na samym początku, żeby się nauczyć jakkolwiek jeździć. No to co? Ja wam dziękuję za oglądanie dzisiaj. Zostawcie lajka, suba i komentarz. No i możecie dzwonek, ale nie wiem, o co tam chodzi w tym dzwonku. Ja nigdy nie zostawiam, ale możecie zostawić. Na razie, cześć!